Nicola z Rolnika pochwaliła się swoim szczęściem. W komentarzach sypią się gratulacje. Nicola nie znalazła miłości w Rolnik szuka żony, ale udział w programie przyniósł jej sporą popularność. Była kandydatka Darka od razu zyskała sympatię widzów, którzy teraz z zaciekawieniem śledzą jej dalsze losy. Niespodziewanie Nicola podzieliła się swoim szczęściem, a fani nie mogli się powstrzymać i ruszyli z gratulacjami. Nicola z Rolnik szuka żony potrafi zaskoczyć swoich fanów. Uczestniczka wielkiego hitu telewizyjnej jedynki pochwaliła się w sieci radosną nowiną, która wywołała ogromny entuzjazm. Fani składają jej gratulacje. Nicola z Rolnika pochwaliła się swoim szczęściem. Nicola wzięła udział w 10. edycji programu Rolnik szuka żony, gdzie konkurowała o serce przystojnego Darka. Nicola od razu wpadła w oko rolnikowi i najpierw wybrał ją do finałowej trójki i zaprosił na gospodarstwo, a później odesłał pozostałe kandydatki do domu, by zostać z nią sam na sam. Wydawać by się mogło, że ich znajomość zakończy się happy endem, jednak w finałowym odcinku show stało się coś nieoczekiwanego. Darek z Rolnik szuka żony rzucił Nicolę, a swoją decyzję tłumaczył w bardzo pokrętny sposób. Nicola, mimo że w programie nie znalazła miłości, to zyskała coś więcej, przyjaźń z Ewą, która była kandydatką innego rolnika, Waldemara. Nicola zdobyła również ogromną sympatię fanów Rolnik szuka żony, którzy wciąż chętnie śledzą jej losy za pośrednictwem Instagrama. Była kandydatka Darka z zaangażowaniem prowadzi swoje kanały w social mediach, ma ponad 70 tysięcy obserwujących na Instagramie i prawie 40 tysięcy na TikToku i to właśnie tam ostatnio zapowiedziała radosne wieści. 23-latka zdradziła, że chce zacząć działać w branży muzycznej i wydaje swój pierwszy hit. Przy okazji Nicola ogłosiła konkurs, wówczas Nicola zdecydowała podzielić się jedynie fragmentem swojego nowego hitu.
Dziś, 25 października, odbyła się oficjalna premiera piosenki, a do sieci trafił nawet teledysk. Wówczas Nicola zdecydowała podzielić się jedynie fragmentem swojego nowego hitu. Dziś, 25 października, odbyła się oficjalna premiera piosenki, a do sieci trafił nawet teledysk. Piosenka Nicoli nosi nazwę DM. Pod teledyskiem na YouTubie pojawiło się wiele komentarzy od fanów, którzy są zachwyceni utworem.